Co to są gazy pochwowe?
No, co to jest?
No to jest wtedy, kiedy w trakcie stosunku, tudzież ewentualnie czasami u niektórych pacjentek jogi albo takich ćwiczeń, bardzo bym powiedziała, z szerokim rozstawem nóg, czy na przykład przysiadów, powietrze, tak, powietrze, coś czego my generalnie nie robimy, ale czytaliśmy o tym.
Przysiadów z odwiedzionymi nogami.
Robisz przysiady? Chyba za mało. I dostaje się powietrze do pochwy, a następnie się wydostaje i dźwięk się wydobywa z pochwy, tak jakby się puściło bąka.
Tak jest. I generalnie to jest pojęcie internetowe, ale bardzo dobrze oddające problem.
Tak. Czasami poza gazami pochwowymi też u takich pacjentek zdarza się, że jak kąpią się w wannie bądź chodzą na basen, to woda wpływa do pochwy i wypływa i mamy takie wrażenie wypłukiwania. To jest bardzo nieprzyjemne.
Zbieranie? Tak. I to są jedne z dwóch takich najłatwiejszych do zaobserwowania objawów zespołu rozluźnienia pochwy, czyli właśnie wydobywanie się powietrza w trakcie współżycia albo gromadzenie się i wypływanie wody później po przebywaniu w jakimś zbiorniku. Nie musi być wielki, może być mały, taki jak wanna.
Tak.
I teraz jaki to jest stanowi problem? No bo ktoś tam się może słuchać tego i sobie robić tak zwane podśmiechujki, że to takie śmieszne.
No.
Natomiast trzeba mieć świadomość jednej rzeczy, że takie gazy, takie powietrze jak się wydostaje z pochwy w trakcie współżycia, to może albo pacjentkę, albo jej partnera wybijać z rytmu. To znaczy, może być tak, że nagle jest problem z osiągnięciem satysfakcji podczas współżycia, nie dlatego, że jest coś nie tak anatomicznie i coś trzeba tam kroić, wykrawać, dokrawać, dodawać, tylko, no tak, ale jak to się pojawia w pewnym momencie, to może być kwestia tego, że po prostu te orgazmy kiedyś były, a teraz ich nie ma.
Najczęściej pacjentkę. Ale najczęściej jest to połączone z...
Nie dlatego, że coś się złego stało z człowiekiem całym, tylko dlatego, że po prostu to wybija strasznie z rytmu.
No nie, tylko nie możemy się skupić. Mhm.
I coś trzeba wtedy z tym zrobić. No. Tylko zanim coś z tym zrobimy, to najpierw to, co powiedziałaś, już zaczęłaś, że anatomicznie trzeba dobrze zbadać pacjentkę i wiedzieć, co jej pomoże. To jest kluczowe, żeby znowu przegadać.
Kluczowe. Dobrze dobrać zabieg, żeby to...
Dobrze, tak, bo może być coś, co jest zupełnie bardzo mniej inwazyjnym zabiegiem z wykorzystaniem ultradźwięków i da świetne efekty, a może być tak, że jest taki defekt wejścia do pochwy po porodzie, że niestety, ale trzeba tak.
Musimy zaopatrzyć chirurgicznie, skorygować bliznę i krocze. I to tak naprawdę poza tymi gazami pochwowymi, no to często też jest tak, że po prostu słabiej odczuwamy partnera i na wejściu, i w środku, ale czasami jest tak, że jakby na wejściu do pochwy jest w miarę okej, a mimo wszystko to powietrze się
Taka poduszka powietrzna się robi w środku.
wysmykuje do pochwy, bo ściany pochwy w środku już są na tyle luźne, że po prostu no nie trzymają tego napięcia i trzeba powalczyć o to napięcie. I tu jest jeden z tych przypadków, gdzie w mojej ocenie, ale myślę, że w twojej też, bo to jakby jest nasza wspólna, tak, to jest nasza wspólna tutaj była zawsze chęć tego, Że ten zespół musi być ginekologiczno-fizjoterapeutyczny.
Gramy w zespole.
Dlatego, że
My w trochę innych płaszczyznach działamy. Ja to tak czasami pacjentkom tłumaczę, że fizjoterapeutki bardziej działają tak na mięśnie, tak to, co jest w tę stronę, a my tak bardziej tutaj, no.
tak, no. Ja też się staram, że my działamy tak płytko. Tak. Wszystko dookoła. No, no.
I
I to jest jakby nieodzowne, bo nawet jeśli uda nam się jakiś w miarę satysfakcjonujący albo w ogóle bardzo satysfakcjonujący efekt uzyskać jakimkolwiek zabiegiem, to jak pacjentka nie zadba o te mięśnie dna miednicy i o całą swoją strukturę i nawyki, tak.
to krócej będzie zadowolona z tego zabiegu, no.
I przede wszystkim dokładnie, krócej będzie zadowolona i może mieć wręcz trochę pretensje do nas, bo my powiemy jej to, czego my też będziemy oczekiwać, a ona na przykład tak, no dalej gdzieś tam nie zastosuje tego podnóżka, nie wiem, w toalecie, dalej nie będzie dbała o to, czy ma zaparcia, czy nie ma zaparcia, o tę regularność wypróżnień, dalej będzie dźwigać. Czy na przykład bardzo wiele pacjentek mówią, wie pani, co mi powiedziała ta wasza urofizjoterapeutka, że ja to powinnam wstawać z łóżka tak, jak wstawałam w trakcie ciąży, czyli przewrócić się na bok i odpychać się ręką, a nie dźwigać się tak.
Albo skręcać się przy kichaniu.
Albo skręcać się przy kichaniu.
Tak.
On mówi, ale to, ja mówię, już nawet nie chodzi o względy epidemiologiczne, że kulturalnie byłoby nie kichać komuś prosto w twarz, ale chodzi o to, że po prostu jak się skręcimy, to cała ta siła pójdzie w skręconą przeponę, która nie spowoduje, że wyhamuje się ten taki ruch, w którym przy kichnięciu, który spowoduje, że tam się zrobi taki doink i wszystkie te narządy po prostu pójdą w dół i się dźwigną do góry, tak jak na tych nieszczęsnych trampolinach.
Nie idzie prosto w dół. Po linii. Po prostu wektor siły, wektor, taka strzałeczka z fizyki z podstawówki, wektor siły, pamiętasz?
Po prostu
Strzałeczki z wektorami? Nie idzie w dół, tylko troszeczkę właśnie to się jakoś tak, rozprasza się, energia się rozprasza i to daje dobre efekty.
fizyka nie była moją najmocniejszą. Wyhamowywuje troszkę. Moc, rozprasza się.
Dlatego jak jest taka sytuacja, że gromadzi się powietrze w pochwie, czyli kobieta rejestruje te tak zwane gazy pochwowe, to po prostu trzeba iść do ginekologa, porozmawiać o tym, bo to mogło się pojawić w związku z porodem, ale niekoniecznie.
Albo w ogóle czujecie, że jest luźniej w trakcie stosunku, bo gdzieś ten następny etap to może być powietrze już.
Może się pojawić też w związku z tym, że mamy utratę sprężystości tkanek, utratę sprężystości ścian pochwy.
Czyli w okresie okołomenopauzalnym, okresie menopauzy, utrata masy ciała, to jest w ogóle...
I już. I to tak samo to nie jest zarezerwowane dolegliwość tylko dla kobiet, które rodziły drogami natury.
Tak.
To jest bardzo ważna w ogóle rzecz.
Ale teraz nie wiem, czy zauważyłeś też i myślę, że warto na to zwrócić uwagę, jak jest duża ilość pacjentek, które zastosowały do odchudzania się leki różnego rodzaju w formie zastrzyków, tak?
Wszyscy wiemy jakie, no.
I jest bardzo szybka, duża redukcja masy ciała, bo wiadomo, że im wyższa ta masa wyjściowa ciała, no to tym jakby bardziej spektakularne są te.
A niektórzy mówią, że to nie przez leki, tylko ze stresu tak chudną, bo mają stres w pracy.
No, obojętnie. Generalnie jest duża utrata masy ciała, właśnie, tym bardziej, że to jest zdrowe, tak, bo to prozdrowotnie, ale jest duża utrata masy ciała w dosyć szybkim tempie i w pewnym wieku już to ciało, napinanie tych tkanek nie nadąża za tą redukcją tkanki, po prostu nam wszystko wisi.
Nie wiem, po co to ukrywać.
Tak samo jak widać to po twarzy, czy po biuście, czy po ramionach, czy po czymś wszystkim, tak samo wiotczeją nam tkanki tam, no i w pochwie, i wejście do pochwy, i wszystko. I takie pacjentki mogły nawet nie rodzić, mogły nie być w ciąży.
I na zewnątrz, ale na zewnątrz to tak, przy
I nagle się okazuje, że mają dolegliwości takie jak koleżanki, które rodziły i przychodzą i mówią, jak to się stało? Ja tutaj, tu ćwiczę, tutaj. Pomijając, że często zachęceni tą utratą masy ciała zaczynamy też ćwiczyć. Nie wiemy, jak ćwiczyć. Zaczynamy wymyślać sami ćwiczenia. Dokładamy do tego jeszcze, wiesz, kolejna sprawa. Te leki powodują zaparcia.
Ale bardziej to jest kwestia tego, że słuchajcie, też na tych lekach są duże niedobory białka, a substancje w człowieku, które odpowiadają za sprężystość tkanek, to są substancje białkowe.
I tak dalej, i tak dalej. No. No więc mówię, wiele czynników.
Więc wiele czynników, ale tak samo słuchajcie, czyli to nie jest problem zarezerwowany dla kobiet, które rodziły drogami natury. To nie jest tak, że te panie, które rodziły z ochroną krocza, to nie będą, będzie wszystko super, a te z nacięciem będzie beznadziejnie.
Ale w ogóle nawet ciąża sama może spowodować.
Absolutnie. Sama ciąża, to, także to nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli widzicie taki problem, to trzeba po prostu przyjść do lekarza, który się tym zajmuje, przegadać to i znaleźć jakieś rozwiązanie. Czy będzie takie, czy inne, to zależy od tego, ile macie lat, czy macie choroby współistniejące, ile ważycie, jakie macie oczekiwania, czy będziecie jeszcze w ciąży.
Badanie.
Bardzo wiele czynników wpływa na to, którą metodę postępowania my wybieramy.
Zaproponuję. Ale nie ogranicza się to tylko do chirurgii.
No tak.
Koniec.
Bardzo dużo metod nieinwazyjnych, które my stosujemy. Z powodzeniem.
Koniec. Kropka. Nad i. Dziękujemy.